Chwasty polskie, klasyka erotyki. Jan Andrzej Morsztyn. Na smętną. Śmiejesz się, gdy cię heblują na ławie, a potem płaczesz, kiedy już po sprawie. Skądżeć to? Czyć żal, że cię obłapiano? Czy że tylko raz i że poprzestano? Do Zośki. Kiedy postrzeżesz, że mię Wenus pali, że cię wzdęty róg równa twardej stali, na ten czas wszystko łakomstwo wywierasz i niepodobnych rzeczy się napierasz. I pókić to dać nie przysięgę, znikasz tychów i słodkiej wygody umykasz. Gdyby też balwierz, że oskrobie włoski, naparł się skarbów ode mnie i wioski. W ten czas, gdy brzytwą igra po gardzielu, rzekłbym przysięgam, żeć dam przyjacielu. Ale zaś potem, za kijową bitwą, nauczyłby cię targować pod brzytwą. Tobieć ja, Zosiu, nie chcę kijem grozić, ale byś mogła tańszą furą wozić. Bo jak cię zbytnio twą chciwością urwę, poślę po gładszą, a po tańszą kurwę. Wenus, miłość. Łakomstwo wywierasz, wymuszasz to, czego chcesz ode mnie. Niepodobnych, niemożliwych, przysięgę przysięgnę. Znikasz tychów, uchylasz się od pchnięć. Wygody umykasz, odmawiasz zaspokojenia. Za kijową bitwę zbity kijem. Jak się urwę, jak będę miał dość. O Zośce, gdy weźmie w rękę kusia nasza Zosia, snadnie i jako go szacować i co waży zgadnie. Bo kiedy więc posłuszny wstaje do posługi, wie, wiele funtów waży, wiele ćwierci długi. A gdy się niebożątko po pracy schyliło, powie wiele mu gwichtów i miary ubyło. Toć tedy za rozmiarem takim i uwagą, ta ręka nie jest ręką, ale łokciem z wagą. Do jednej. Nie wiem, jak cię wołają, czy Zosiu, czy Zusiu. Słyszę tylko, że imię kończy się na siusiu. Choćby się też pode mną nawet posiusiała, czyń co chcesz, byleś tylko pode mną leżała.